Cześć, witajcie. Otóż dzisiaj kolejny film. Jadę do sąsiada ogólnie zobaczyć, co sąsiad będzie dzisiaj robił. Jak widzicie, jedzie sąsiad z pługiem. Orka będzie normalnie konkretna, 60.
Witam, witam.
Witam, witam.
Sąsiada.
Co dzisiaj orka?
O.
Jakby inaczej trzeba zacząć prace polowe. Czekaj, ciągnik zgaszę, bo mój kurde paliwo leci.
Oj, tam oszczędne ciągniki.
No oszczędne, ale wiesz. Lepiej oszczędzać paliwo, bo jeszcze ogólnie mamy trochę pieniędzy. Ogólnie musimy pieniądze odjąć, co nie?
O.
Bo teraz jesteśmy nawet tacy bogaci sąsiedzi, co nie? Dobra, to działaj sąsiad. Ja popatrzę, jak twoja praca będzie szła w polu.
Stawiony dwojakita.
Dokładnie. Ale jak widzicie, nie jest zbytnio duże. Jak na sąsiadów wystarczająco jak na początek pola. Jak na ten sprzęt, który sąsiad posiada.
A my jedziemy do siebie, bo kurde też musimy zaorać pole. Już.
Właśnie, młot na zakopywanie musimy dodać. Będzie jazda pod górki.
Dokładnie, dodamy. Ale będą wtedy akcje, co nie?
No i łańcuch. O matko, to będzie się działo.
O. No to sobie jeszcze dodamy poza odcinkiem. Ale teraz chociaż mi ciągnik umyje.
A,
Dobra, jedziemy na...
albo bardziej.
Albo jak ogólnie przy orce, to on się ubrudzi trochę. Jak to wiadomo, jak przy pracach polowych. Dobra, wysiadamy. Zaczepiamy. Wsiadamy do ciągnika. Dobra, więc jadymy na pole. Zaorać swoje pole, bo kurde, może będzie lżej ta orka nam szła, bo kurde zaczęło trochę padać. Było sucho ogólnie w polu wcześniej. Dobra, zasuwamy 55. Widzę, że sąsiad już trochę zaorał. U góry jest, więc oramy. Będzie to pole zaoramy, będzie elegancko wyglądało. A i tak musimy te pola poorać.
To jest niby ugór, ale zaoramy. Zrobi ogólnie zaora, elegancko będzie. O, chyba zagrzmiało. Sąsiad słyszał?
Nie. Moja 60 tak warczy, że nie słychać.
No moja 55 troszkę ciszej chodzi. Ja trochę dbam o ten ciągnik jak na razie. Ale myślę, że kurde, jak trochę popracuję, to też zacznie warczeć.
Ja to nie porównuj, ty w tamtym roku remontowałeś ją, a ja 5 lat temu.
No, a jak widzicie, kurde, remont też sąsiad myślę, że kiedyś będzie robił tego ciągnika swojego.
Na razie ciśnienie trzyma, to jest git.
Tak, to póki dobrze ogólnie jeszcze chodzi, co nie?
Będzie robić. Chyba że uszczelkę pod głowicą wydmuchać.
Dobrze ogólnie ta orka idzie, co nie?
No. Nie narzekam jak na razie. Ale lemiesze będą do wymiany.
No. Ja niedawno kupiłem pług ogólnie. I myślę, że kilka ork wytrzymają, jeśli w kamień jakiś nie uderzę. Lemiesze, co nie?
Zemstę Stalina.
<laughs> Dobra. Sąsiad widzę, że powoli kończy pole orać.
Trzeba się śpieszyć, terminy gonią.
No, ogólnie mamy już praktycznie kilka pól zaoranych. Te pole zaoramy i będzie sztosik normalnie, bo tak jak sąsiad mówił, terminy gonią, kurde, żeby w porę zasiać te zboże. Nawieść te pole, w porę, żeby było lepsze zboże też, dobry zbiór. Wiadomo, będziemy też dbać o te zboże, żeby ono nam nie zarosło. A sąsiad co będzie potem robił?
Ja chyba zaczepię kultywator i zacznę szykować sobie już. Łapkę zacznę robić pod siebie.
No okej, w porządku, sąsiedzie. Dobra, ogólnie dobrze idzie mi ta orka dzisiaj. Widzę, że lekkie opory to ten mój ciągnik ma nawet po tym remoncie.
Wiadomo.
Chociaż czuć, że w ogóle był remont robiony, że on ciągnie, co nie? Od górki. Nie stęka jeszcze całkiem, co nie? Jak remont był robiony, to nie ma prawa.
Oj, idzie, blokada. Nie psuje się to tam. Ma nagranie pod te góry.
No, dobrze, że się nie psuje, bo kurde, jakby się zaczął psuć, to nie wiem, czy kurde, by silnika od razu nie wstawili nowego, poszukali, co nie? Od jakiegoś ciągnika.
Znów zagrzmiało. Kurde. Burza chyba będzie w nocy, co? Jak sąsiad myśli?
Nie. Byle jeszcze śniegu nie dosypało.
Sąsiad chyba ostatni raz jedzie, co? Czy już zaorany? Jeszcze raz.
O, te poprzeczniaki.
Jeszcze poprzeczniaki mówisz, że musisz zaorać.
No, tak.
Ja poprzeczniaki zrobię na końcu, jak zaoram pole. Ale zrobimy poprzeczniaki, żeby to było elegancko.
Polu.
Orka wspaniale idzie. No, jeszcze kilka razy i pole też zaoramy. O. A sąsiad ma agromasza. Dobra, wsiadamy, oramy, bo kurde, czas leci. Chwilę można popatrzeć, ale też trzeba popracować. Wiadomo, bo samo się nie zrobi.
Dobra, opuszczamy pług i działamy. Też już powoli kończymy. Orać te pole. Czekaj, bo linka gazu mi spadła. Dobra, poprawiona. Dobra, oramy dalej. Normalnie tak wciskałem ten gaz, że kurde, chyba za mocno wcisłem i mi się wypięła normalnie.
Zdarza się sąsiad.
Dobrze, że tą awarię idzie naprawić na polu. Nieraz to bierze się sznurek na sznurek albo na drut, no i się jedzie dalej, co nie?
Jo.
Sąsiad skończył, do domu jedzie. Wycieraczka jakby mocniej padało, by ledwo nadążała wodę zbierać.
No.
Zauważyłem. A sąsiad w ogóle wycieraczkę ma? W 60?
A
Bo się nie przyjrzałem sąsiada z 60 aż tak, żeby... Dobra, no to my też pole już kończymy orać. Paliwo widać, że kurde idzie ze zbiornika.
no niestety.
A sąsiad ostatnio po ile paliwo kupywał ogólnie? Do swojej 60? Czy coś taniej, czy się nie udało taniej zakupić paliwa?
Piątaku.
Po piątaku, no to kurde chyba taka tradycyjna teraz cena, co nie? W większości,
No niestety.
no chyba, że na ilość się bierze, co nie? A my jak na razie nie bierzemy takiej konkretnej ilości tego paliwa. Dobra, poprzeczniaki działamy.
Nie kanistrami latać. Tak.
Ja jak na pole biorę, nieraz jak mi zbraknie, to lecę po kanister. Tutaj zrobimy poprzeczniak i na dole też zrobimy poprzeczniak. Będzie elegancko wyglądało na tym polu. Te poprzeczniaki. Będziemy takich szerokich tych poprzeczniaków robić ogólnie. Dobra. Więc jedziemy na dół pola. Tu jakoś chyba przejdziemy. Po orce to ciężko się jedzie, telepie trochę, ale dobra. Dobra, bierzemy się za poprzeczniaki z drugiej strony pola. A sąsiad co teraz ogólnie robi?
Żartuję.
No to w porządku. Dobra, ogólnie jak widzicie powoli kończymy pole. Powoli, powoli. Już praktycznie kończymy, bo poprzeczniak tutaj dooram. I też jadę do domu odstawić pług. Będziemy działać dalej w polu. Na spokojnie, powoli. Lecimy, lecimy, jedziemy do domu. 55, 55 ogólnie, jeśli ktoś by pytał. Jak po remoncie jest, to jak na razie dobrze się sprawuje, nie narzekam, bo w ogóle jak ją kupiłem, to ten silnik koszmarnie wyglądał ogólnie. Ledwo co odpalał. Remont zrobiliśmy, kabinę kupiliśmy.
Pokażę.
Dobra, więc idziemy sobie, odczepimy pług. O, widzę, że trochę się wysiądźmy z ciągnika. Zobaczcie, trochę się lemiesze zużyły. O, trochę farby też zeszło, ale to taka normalna sprawa, że farba schodzi, jak się nawet pomaluje. Wiadomo, ziemia koryduje. Dobra, odczepiamy. Czekajcie, opuśćmy jeszcze sobie pług.
Dobra, odczepiliśmy. Ciągnik jak na razie stawiamy do garażu. Zgaśmy sobie ciągnik. Dobra, idziemy zobaczyć do sąsiada. Więc myślę, że z orki to na tyle w tym odcinku. Więc trzymajcie się cieplutko. Stawcie ogólnie subika, łapeczkę i dzwoneczka. Więc elo mordeczki.